Cześć moi drodzy, witam serdecznie w kolejnym wideo. Dzisiaj na podnośniku e, zawitała, no chyba ona, Audi A trzy Cabrio z jednostką napędową jeden dwa silnik T F S I. Em, przebieg, jest to auto dwa tysiące dziesiąty rok, przebieg dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset czterdzieści jeden, niecałe sto tysięcy kilometrów. I co najpiękniejsze, będzie drugi łańcuch rozrządu. Przy pięćdziesięciu trzech tysiącach był wymieniony pierwszy. Em, takie są te silniki. E, nic na to nie poradzimy, szczególnie kiedy interwały olejowe są przeciągane, o czym już wielokrotnie mówiłem w moich filmach. Em, pokażę Wam teraz taką małą ciekawostkę. Auto przy pięćdziesięciu trzech tysiącach kilometrów miało, włączę lampę, miało wymieniony łańcuch rozrządu. Nasi tu byli, ale spójrzcie, tu mamy jeszcze jedną usterkę. Spójrzcie, jak to wszystko tutaj wygląda. Jak to jest zasyfione olejem. To, co mi się udało na biegu, auto jest jeszcze ciepłe, nie pokażę Wam, jak hałasuje łańcuch rozrządu. Najbardziej robi to, robi głośny dźwięk, dochodzi z, od strony rozrządu, jak samochód jest, silnik jest zimny. Nasi tutaj byli i widzę teraz tak. Przy pięćdziesięciu trzech tysiącach wymieniany był łańcuch, łańcuch w A T U. O, tak to fachmani zrobili w A T U. Powyłamywane uchwyty. Samochód jeździ już tak dłuższy okres czasu. Zobaczcie, jak to wszystko wygląda. A dlaczego to tak wygląda? Już Wam pokazuję. O, tarą. To wchodzi tam w pokrywę zaworów. O, mniej więcej tam jest całkowicie ułamany uchwyt. Nie wiem, dlaczego tak zrobili. Nie wiem, czemu zostało to ułamane. Kto tutaj był. Nie znam historii. Tam cieknie z obudowy, em, od rozrządu. Z tej plastikowej. Masa je-, była tutaj uszczelniająca dana. Że tak powiem, tak jak się należy, ale no, za pięknie zrobione to nie było. Kibel straszny, jednym słowem. Tym będziemy się dzisiaj zaj-, dzisiaj zajmować. Zobaczcie, ile tam pływa oleju. Jest dziura i tam ma wchodzić w pokrywę, e, w pokrywę zaworów ma wchodzić właśnie ten przewód. O, tu. Taki właśnie mały silnik jeden dwa T F S I.
Części przyjdą jutro, zostały już zamówione. Będziemy znowu robić aktualizację za aktualizacją. Już z jednego tego silnika w Seacie, chyba, nie jestem pewny, jakiś czas temu robiłem z wymiany. A że w ostatnim czasie nie ma żadnych drobiazgów, tylko takie w sumie grubsze roboty. Łańcuchy, uszczelki pod głowicą, inne rzeczy. To pomyślałem sobie, nagramy jeszcze raz z takiej oto Audicy. Samochód ładny, skrzynia manualna, przebieg nieduży, ale te nieszczęsne silniki psują się notorycznie, łańcuchy się wyciągają, napinacze padają. Jest jak jest. Dobra, tyle w temacie. Do tego dochodzą tutaj jeszcze klocki hamulcowe. Tego już nagrywał nie będę. No i tyle. My przystępujemy do działania. Rozbebeszamy, rozbieramy. Wszystko tutaj oczywiście wylatuje. Zbiorniczki, robimy miejsce. Nie będziemy ściągać łapy. Dokładnie, w tym, w tym modelu nie ściągamy łapy od silnika. Przeciągamy łańcuch sobie górą. Ale to pokażemy w dalszej części. Także tyle na chwilę obecną z mojej strony. My działamy. I do za chwilę. Słuchajcie, moi drodzy, zanim to wszystko zaczniemy rozbierać, chciałem wam tylko pokazać, o jakim hałasie mówię. Auto stoi sobie dobrych parę godzin, silnik jest całkowicie zimny. Wskakuję w samochód, odpalam. Wsłuchajcie się w ten dźwięk. Także słyszeliście y, bardzo dobrze, y, jaki dochodzi hałas od rozrządu. No nie ma się co dziwić, no, takie są to silniki, jak już wcześniej na początku wideo wspomniałem o tym. Zaczynamy to wszystko rozbierać, dobieramy się, ale zanim to nastąpi, chciałem wam pokazać tylko cały kompletny zestaw rozrządu. Tu mamy łańcuch, nie będę tego otwierał, w dalszej części to pokażę. Tu mamy nowe ślizgi. Tu mamy kółko na wałek rozrządu. Tu mamy V W. Części oryginalne. Mamy śrubki do dekla. Tu mamy śrubę na wał.
Tu jest ta podkładka na ym, koło pasowe. Pomiędzy kołem pasowym a śrubą przychodzi, to pokażemy też w dalszej części. Tu mamy kółko dolne na wał. I tu mamy nasz napinacz. Już to wyharatam. I tu mamy nasz napinacz. Tak to się sprawy mają. Do tego, jak wspomniałem wcześniej, klocki hamulcowe, filtr oleju. Po wymianie rozrządu zmieniamy zawsze olej. No i tyle. Lecimy z tematem, bo szkoda dnia i działamy z tym. Parę rzeczy sobie ściągłem. Teraz tutaj lepiej widać, co tutaj się porobiło. Zobaczcie. Tu, o, gdzie jest to odpowietrzenie. Tu. To pod ten zawór, zaworek e, taki podciśnienia. Tu wchodzi on. To zostało ułamane i z tego miejsca chlapało strasznie olejem. To wszystko jest tak zasyfione. Trzeba będzie to wszystko zmywaczem do hamulców ładnie pomyć. Powietrzem odmuchać. Zrobić to na czysto. Zobaczcie. Normalnie poza tymi wyciekami, które tutaj są, tu już puściło uszczelnienie od tej masy uszczelniającej, od pokrywy rozrządu. To tu jest taki bajzel, że coś niemożliwego. Ale zobaczcie na to. Czemu to pękło? Tu ktoś uderzył. O. Tu, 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 tu widać, bo tu było uderzone. Aż jest na tej obudowie odciśnienie. O, widać znak. I przez to to pękło. Czemu? Jak? Nie wiem. Czary mary. Dobra, działamy dalej. Uszczelnienie. czterdzieści siedem tysięcy temu kilometrów wymieniony rozrząd. Tak wygląda uszczelnienie od obudowy rozrządu. Zobaczcie, tak szybciutko i trzeba gonić z robotą. Jak fajnie masa jest położona. Aż tu strupy wiszą. Tak czysto jest zrobiona robota. Z symeringu, yy, z wału cieknie. Tu aż też upaćkali całą obudowę od rozrządu. Grubo, grubo. Tu po rogach wszystko cieknie. Masy dane dwa kilogramy. A i tak wszystko cieknie. Rozbieramy dalej. Wszystko wybudowujemy i tylko wam pokażemy ciekawostkę. Patrzcie. Przed nami byli i tu w miejscu aż wystaje silikon. Chłopcy w-, zapomnieli w A T U wkręcić śruby.
Co myślisz, dlaczego nie wkręcili tej śruby?
Byli nasi. W pią...
Na, nie, to ja, ja, nie, my się nie zaliczamy do nich, ani do nas, oni do nas.
Słuchaj, był piątek, fajran się zbliżał.
Piątek, Fajrant się zbliżał.
Dwunasta godzina, po coś ta śrubka jest niepotrzebna.
Tak, nie jest potrzebna. Ściągamy miskę olejową, bo musimy zmienić kółko na wale, które było w komplecie. Tu jest, tu jest tak, tu jest tak, tak, tak nasrane tej masy uszczelniającej, że masakra. Auto poszło do góry. Obrzygany, zażygany, Micha wylatuje. I Massachusetts. No, oliwa. Z resztą syfu.
Na frytki by były.
No, frytki by były. Tu z tyłu one były, nie? Tu z tyłu klipsy. Wypinamy obudowę. Ściągamy kółko, czyścimy, myjemy i składamy do kupy. Zobaczcie, tak teraz sobie oglądamy to wszystko. O, i spadła mi kropla oleju. W smoku napchane syfu. A w mordę i nożem leci mina. Widzicie? O. Aktualizacja. Tu mamy blokady, które będziemy używać do rozrządu. Blokada na wał. Blokada na wałek. Można podjechać sobie również nim na zegar, ale nie robimy. Lecimy na wał i na wałek. I to wystarczy i zaraz rozpinamy rozrząd. I tak to wygląda. Między, w międzyczasie czyszczenie, ściąganie masy po chłopakach z A T U. O, wszystko co spada, to wszystko jest masa. Ktoś nie żałował towaru.
Nie, nie chyba, kurwa, w Angebocie.
W Angebo... <laughs> Tak. Było w Angebocie. No.
Kup trzy tubki, trzy tubki, czwarta gratis.
No co tutaj wam więcej pokazać? Później, później pokażemy więcej. Zaplute, zażygane, sto tysięcy kilometrów przebiegu. Masakra. Dwie śruby na Torksa odkręcone. Ściągamy smoczycę. Oj, się jeszcze smo- ze smoczycy się jeszcze polało. Huu. Nowe rękawiczki założone i...
Miałem to na końcu języka, tylko nie zdążył powiedzieć. Czy uważaj, bo jebdzie.
No dobra, jest jak jest. Musimy teraz... O, zobaczcie. Ile, smocz... Ile smoczyca pozaciągała, ale tam dalej co tam się dzieje. Ziomuś, widziałeś to?
Gdzie?
Zobacz tam w tych zakamarkach.
Tak, to jest sam gnój.
Sam gnój. Dobra, powietrze sprężone. Zmywasz do hamulców i myjemy smoczycę. Wałek mamy zblokowany, śruba wkręcona. Na dole wał. Zaraz pokażę też, na razie auto jest na dole. W każdym razie blokada wkręcona. Na dole. Zaraz to schylę się pod auto i wam pokażę. O, tu mamy blokadę wkręconą w wał. Jak będzie auto u góry, pokażę wam, jak fajnie wspiera się tam na wał. I kręcimy dalej. Łańcuchy, <laughs> łańcuchy, łańcuch jest wyjęty. Troszkę inna konstrukcja. Ten tutaj na lewo nowy jest troszkę wzmocniony. Tak mi się wydaje. Ulepszony. Patrzcie, o, lecimy do dołu. Tylko, tylko, tylko tu go muszę złączyć. Lecimy do dołu. O, tarą. Nie wiem, co powiecie. Dłuższy, no. O, tak to wygląda. Tak. Dobrze mówię, ziomuś?
Tak.
O. Nie wchodź mi w kadr!
Prowadnica bulbulatora wykręcona.
Jest?
Tak.
W każdym razie taka konstrukcja zrobiona. Znowu Bob budowniczy, Tomek budowniczy. O. Taka różnica w łańcuchu. Po szynach jako takiego wytrzaskania nie widać. No nie. Nie widać. Tu może troszkę poharatane, ale gorsze się widywało, prawda, ziomuś?
Dokładnie.
Tu mamy miskę do umycia. Tu już mamy to tak w miarę poczyszczone. Jeszcze odtuścić.
Obczyszczone, zaczyszczone, poczyszczone.
Smok też jest, był odkręcony, wyczyszczony.
To jest ten smok z Krakowa.
To nie ten. To nie był wawelski.
Wawelski. Nie?
Ach, coś ty. Tamten miał większą dziurę.
Tak? Oferta pracy jest.
Gdzie?
W Krakowie.
Gnój spod smoka wawelskiego wywalać?
Tak, tylko z własnym sprzętem.
Nie. Z własnym sprzętem?
Musisz mieć widły.
Ale ja z nadmorza pochodzę, ja, ja z Pomorza, ziomuś. To ja, ja ci powiem, ja miałem ogrom roboty u nas zawsze w sezonie.
Miałeś smoka?
Nie smoka, pchać falę w stronę morza.
Um, teraz tak, słuchajcie moi mili, tutaj mam ten zawór, który był pęknięty, który przychodzi w pokrywę, w po, zawór, ten wentylek, który wchodzi w, w pokrywę zaworów. Tu mamy ten uchwyt, który ułamały był od rozrządu, ułamany był przy rozrządzie, gdzie idą te, te przewody. To, co widzieliście przy demontażu, komuś pękło to w A T U. I teraz przy, przy ściąganiu płetw, ślizgów, czy jak tam zwał, tak zwał, obrobiły nam się tutaj, można było płetwy ściągnąć, łamiąc je, ale po cholerę zostawiać stare śruby. Chcieliśmy zrobić to tak, jak się należy. No i te dwie śruby musieliśmy niestety <clears throat> domówić sobie w V W. Dobrze, że mieli to akurat na magazynie, także od razu one poszły no, z Volkswagena jako, jako oryginał. I teraz co? Napinacze. Tu jest ten, który był założony poprzednio. Otwór od, od oleju. Różnica w napinaczach jest tylko taka. To jest ten nowy. Ten ma taki grzybek tu, jak widzicie, na czubku. O. Ten nie ma. W związku z tym łańcuchem, który, gdzie robiłem tam porównanie, co widzieliście, te, że ten łańcuch troszkę był inny, jakby był bardziej taki stabilniejszy, bardziej solidny, polepszony, umocniony, jak zwał, tak zwał. W tym napinaczu też coś się lekko zmieniło, bo ten na przykład śrubę, śrubę, przepraszam, otwór od oleju ma tutaj taki bardzo, bardzo maleńki, jak widzicie, o. Żeby mi tu wyostrzyło. O. Zaraz, sekundę, bo to tak będzie kiczowato widać. O, o tym mówię. Widzicie, jak sobie go naciskam, wypływa olej. Tu jest na czubku, o, bardzo maleńka, bardzo, bardzo maleńki otwór. A ten z kolei, ten nowy z zestawu, ma otwór taki dosyć duży, ale już tu z boku. Taka tylko jest różnica. Tak w sumie nic więcej, wszystko jest to samo. Nic się tutaj w częściach większego, w częściach w napinaczu się większego nie zmienia. Nie wiem, co tu zostało ulepszone. Chodzi tylko może o to, o ten otwór w napinaczu. Tu, tu jest z boku, tu jest u góry, może lepiej dochodzi olej. Lepiej to jest wszystko napięte, nie zużywa się tak szybko ta sprężyna w środku. Um, tu mamy wszystko pościągane, kółko mamy ściągnięte. Gdzieśmy to rzucili. Zaraz Wam to pokażę. To kółko, które było y, założone. O, tu mamy to kółko. Widzicie, jak jest odciśnięty, od, y, odciśnięte koło od łańcucha. Na płetwach mamy również V W A G. Na tych płetwach e, nowych Mamy również V W A G. Na kółku również mamy V W A G. Zapomniałem Wam pokazać. Tu dochodzi e, blokada rozrządu, jak widzicie. Rozrządu, e, wału. Tu jest blokada. Tu już zakładamy sobie ściągacz dwuramienny, żeby ściągnąć kółko. Później nagrzewamy kółko, robimy je gorące i wsuwamy sobie taki patent mały, że tak powiem, na to mamy. Nie pukać, nie bić, niczym nie uderzać, broń Boże. Także jedną ręką sobie nie poradzę. Eee, zaraz będzie pomoc. Kręcimy i zaraz będziemy ściągać kółko. Jak założymy nowe, znowu aktualizacja. Będą tacy, co powiedzą, że nie pokazali, ale nie ma jak pokazać. O, ściągamy sobie ściągacz. Tu trzeba tylko poluźnić śrubę. A może i nie będzie trzeba? Eee, ziomuś, da, o, właśnie miałem to cię poprosić o to. Ale dowalona. Tam tak to trzeba uważać. Widzicie? Ty, no znowu mi się... Zaraz się włączy alarm znowu. Mordę i nożem.
To jest zaganiacz.
Sorry za zakłócenia.
Zaganiacz.
O, wyłączył. Wykręci śrubę. Ściągniemy kółko, tylko pokażę jak... Ciumcio, o. I tu mamy stare kóło. I zaraz zakładamy nowe. Nagrzewamy i wsuwamy. Nowe kółko mamy założone. Nagrzaliśmy palnikiem. Oczywiście nie do czerwonego, ale do gorącego. I wskoczyło samo. Minuta i już zaraz nie obrócimy. Tu mamy te nowe śruby, o których mówiłem wcześniej. Te dwie o tu. I zakładamy. My już kręcimy wałem. Co do momentów dokręcania, wejdźcie na kanał, tam jest też Audi A trzy, wymiana z łańcucha. Wszystkie siły dokręcania, jak i dekla od rozrządu, koła na wałku rozrządu, koła, paso-, koła pasowego, wszystko, wszystko, wszystko jest podane. Także nie będę, nie będziemy tutaj drugi raz robić opisu i mówić o momentach dokręcania.
To był moment.
To był moment, jak przekręcili silnik i teraz wkładamy blokady, patrzymy, czy się zgadza. Tu wygląda to tak. Na dole wygląda to tak. O. Zaraz zakładamy tam jeszcze ten dekiel, gdzie pompa oleju chodzi. Tyle. Teraz taki mały pierdół. Łamany, łamany ten yy, zaworek, co był, co widzieliście. Tu łącznie z tą gumką. To wkładamy sobie tu o.
O. To mamy. Teraz zawór wchodzi tutaj w ten przewód. Wentylek czy taki jaki tam. O. Lecimy górny dekiel od rozrządu. Kładziemy masę uszczelniającą.
Dzisiaj trzeźwiutki, patrz jak to idzie równo.
Dzisiaj trzeźwiutki. Nie tak jak w ostatnim wideo.
Ale weekend się zbliża.
No co tu więcej? Nie będę wam pokazywał przecież, jak jest kładziona masa do samego końca. Wiecie, o co chodzi. Wentyl, z którego się lało, oleicą założony. Składamy to wszystko do kupy. Na końcu umyjemy to raz jeszcze zmywaczem do hamulców. Sprężone powietrze i po temacie. Lecimy z deklem. Wszystko napięte. Nowe śruby z kompletu. I zakładamy dekielek. Nie ma co mieszać, wiesz. Mówił nic nie będę, tylko pokażę.
Może ja coś powiem.
No to mów. Ty masz, ty masz bardzo erotyczny głos, to mów.
Jaki erotyczny?
Erotyczny masz głos. <laughs> Wszystko poskładane. Masa dosycha, opuszczamy auto na dół. Także robimy już ostatnie y, prace, kosmetyka bardziej. Odkręcamy zaraz filtr oleju. Tu już macie, jak widzicie, o, wszystko jest poskładane. Yy, dół jeszcze nie, tam jeszcze przyjdzie pokrywa pod silnik. Zaraz nalejemy oliwę. I byłoby na tyle w temacie. Masa nam fajnie przyschła, minęło parę godzin. Trzy, e, może cztery. Pojechaliśmy, zjedliśmy, wróciliśmy. No i kręcimy dalej, no. Zaraz kończymy auto. Yy, będziemy robili pierwszy start. Zobaczymy, jak to wszystko będzie chodzić. Musi być dobrze, inaczej być nie może. Troszkę zaraz jeszcze to wszystko tutaj umyjemy. Yy, sprężone powietrze, żeby to jako tako wyglądało. Wieszamy kartkę od wymiany oleju. No i co więcej. I do usłyszenia za chwilę. Tu już mamy wszystko pozakładane. Pasek klinowy, to już jakiś czas temu. E, tu teraz wchodzi taka podpórka aluminiowa, na której trzyma się ym, cały ten, całe przykrycie na silnik. To tutaj o.
Także lejemy oliwę, filtr już jest, filtr oleju jest wymieniony. Troszkę to zostało tutaj wyczyszczone. Jeszcze zaraz tam od góry trzeba psiknąć, yy, gdzie to było na tym łączeniu. Umyć troszkę to z grubsza. No i po temacie. Zaraz lejemy olej, robimy pierwszy start. <clears throat> Zanim naleję olej, zarzucę sobie tylko nowe klocki hamulcowe, żebym miał to już z głowy. I wtedy oliwa. Startujemy silnik. I jest po temacie. Zobaczymy, jak pszczółka będzie chodzić. Nagrzejemy go do dziewięćdziesięciu stopni. Przy pompie wody nic nie było robione, także on zapowietrzony nie jest. Ale tak jak mówię, zagrzejemy go do dziewięćdziesięciu stopni, niech wpompuje sobie wszędzie olej. I temat będzie zażegnany. E, obudowa pod silnik już jest założona. Tu już jest na tyle wszystko skończone. Tu już nic więcej nie dojdzie. Tak zostaje jak jest. Przechodzę do klocków, zalewam oliwę i startujemy silnik. Ustawię sobie kamerę na statywie yy, i zobaczymy, jak machineria zagada. Jak widzicie, niestety musiałem sobie po... E, akumulator był słaby, jak słyszeliście wcześniej na filmie. Auto troszkę pochodzi, bateria się naładuje. Normalnie bateria jest do wymiany. E, ja ustawię sobie może kamerę. O, tak na silnik. Mam nadzieję, że będzie słychać dźwięk. Wsiadam do auta, robimy pierwszy start, zapalamy furę. Zobaczymy, co to będzie. Także silnik chodzi jak zegarek. E, auto musi troszkę pochodzić. Wszędzie musi napompować sobie oleju. Wiadomo, że tam jest wszystko suche. Zalewaliśmy ten łańcuch olejem. W tym razie łańcuch zalewaliśmy sobie jeszcze, jak nie był założony. Ten tutaj czarny dekiel. Laliśmy sobie to wszystko na e, łańcuch, zalewaliśmy olejem na kółko i tak dalej, i tak dalej. No już chodzi lepiej. Także z każdym, z każdą minutą silnik będzie chodził lepiej, bo tak jak mówię, no wszystko jest świeże, wszystko musi się, e, że tak powiem, dooliwić. Także słuchajcie, moi drodzy, e, ja, my będziemy się już z wami żegnać. Silnik sobie jeszcze chodzi.
Niech sobie jeszcze potyka, niech się wszystko nagrzeje, niech złapie temperatury. Wejdę z Wami jeszcze tylko do samochodu. Pokażę Wam e, przebieg auta. Ja jeszcze muszę zarzucić sobie e, koło przednie. Klocki skończyliśmy, wszystko jest zrobione. Tyle z mojej strony. Wskakujemy do samochodu. Tak jak widzicie, maska otwarta, to melduje. dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset trzydzieści cztery, ja powiedziałem chyba yy, dziewięćset czterdzieści jeden. Także niecałe sto tysięcy kilometrów. Zaraz gasimy mu jeszcze serwis. Samochodem jeździ kobieta. Yy, teraz pojeździ. Tak jak widzicie, temperatura silnika, on jest jeszcze zimny całkowicie. Yy, tak to wygląda. Dziękuję wszystkim pięknie za uwagę. Mam nadzieję, że wideo się podobało. Yy, I mam nadzieję, że pokazaliśmy to w miarę przejrzyście. Naprawdę uwierzcie mi, że ciężko, ciężko jest od samego początku z każdym jednym drobiazgiem i detalem nakręcić. Gdybym miał poświęcić czas na jeden film i pokazać wszystko z detalami, musiałoby to trwać do dwóch godzin, półtorej godziny, śrubka po śrubce, a nie każdy chce to oglądać. Najlepsze filmy to jest do pół godziny, każdy na to znajdzie czas. Zresztą sami wiecie, oglądacie, przerzucacie te materiały na YouTubie, to, to wiecie, o czym mówię. Także jeżeli są jakiekolwiek pytania, proszę w komentarzach. Tyle z mojej strony. Pozdrawiam serdecznie. Tak jak powiedziałem, jeżeli są jakiekolwiek pytania, można pytać w komentarzach. Pozdrawiam Was cieplutko, trzymajcie się zdrowo, uważajcie na siebie. Jeżeli materiał się podobał, zachęcam do łapy w górę, jak i do zasubskrybowania kanału, żeby być na bieżąco. Filmy będą wlatywać regularnie, wszystko w miarę, w miarę, w miarę możliwości. Tyle z mojej strony. Do usłyszenia, trzymajcie się. Hej, hej.